Szczęść Boże, witam serdecznie, zapraszam do kolejnego podsumowania dnia pielgrzymki, już czwartego dnia pielgrzymowania na Jasną Górę, a dzisiaj poruszaliśmy temat dobroci, dlatego też w tym filmie zobaczymy, ile tej dobroci jest w czasie drogi na Jasną Górę. Zapraszam.
Kolejny dzień już pielgrzymowania nasz. Bardzo serdecznie jesteśmy wdzięczni za wszystkich, którzy nas przyjmują, którzy nas witają. Jesteśmy w Gliniku. Dzisiaj mieliśmy nocleg w Nawsiu. Bardzo, jesteś, bardzo są życzliwi ci mieszkańcy i parafianie, do których przychodzimy. To jest wielka ich otwartość serca. Dzisiaj ta, ten temat dnia, dobroć serca. Ja mam takie powiedzenie dzisiaj dla pielgrzymów: mieć serce na dłoni.
Gospodarze przygotowali posiłek dla naszych pielgrzymów. Co takiego tutaj można u Was zjeść?
Można zjeść zupkę kalafiorową.
Dlaczego akurat przygotowaliście w ogóle jakikolwiek posiłek dla pielgrzymów?
No bo się trudzą, dla nas, dla nas się modlą za nas chyba, no nie wiem. Chcemy tu przygotować po prostu.
Jesteśmy od pierwszej chwili, jak pielgrzymki idą i, i gotujemy co rok.
Co takiego macie tutaj przygotowane dla naszych pielgrzymów?
No nic takiego strasznie wielkiego, ale takie po prostu no, wypieki swoje. Rogaliczki, proziaczki takie najbardziej.
Dlaczego akurat przygotowujecie dla pielgrzymów cokolwiek do zjedzenia?
Po prostu dlatego, że człowiek w życiu ma bardzo dużo, dostał bardzo dużo za darmo. Popatrzeć nawet na te pola, na to wszystko. Jest to wszystko, no, no dużo rzeczy za darmo, więc no nie ma jak się po prostu, żeby, żeby chociaż troszeczkę z tym, co człowiek dostał, podzielić się z kimś innym. No, no jak możemy w taki sposób, to tak staramy się, żeby, żeby troszeczkę coś od siebie dać, żeby tak, a jak, jak ktoś weźmie, poczęstuje się, to jest nam tak miło, jest nam tak, no cieszymy się bardzo i, i po prostu chociaż w taki sposób rano wstaję codziennie i podziwiam, Boże, ile tego wszystkiego jest cudownego na świecie, a, a czy myśmy sobie w ogóle zasłużyli na takie cudowności, na, na takie ten, więc to jest takie, takie, takie micińkie, co możemy się odwdzięczyć. A tym, którzy tam idą, to też, też no, żeby im było lżej. Ja powiem szczerze, byłam tylko raz. Raz byłam na pielgrzymce i tak właśnie dlatego, że też mnie ktoś częstował, też dawał ktoś, to tak też w ten sposób też chcemy troszeczkę tak dać od siebie, tak.
Mam proziaka, najlepsze proziaki na świecie w łączkach kucharskich.
No to jak myślę o dobru, to myślę o takim dobrym pasterzu, nie takim pasterzu, który teraz pasie owce w takiej zagrodzie, tylko o tym pasterzu z czasów Jezusa z Jerozolimy, gdzie on się troszczył o wszystkich i gdy jedna zniknęła, to troszczył się o tą jedną, biegł zawsze za nią. Tutaj na drodze pielgrzymki właśnie to dobro spotykamy na, u naszego przewodnika, który troszczy się o nas, jak te, o te owieczki <laughs> i często krzyczy też, że do stada, do stada, ale ta dobroć, tą dobroć spotykamy u wszystkich ludzi, u tych, których nocujemy. Oni nam dają to dobro, przyjmują nas, nas pod swój dach. I tutaj z tego miejsca wszystkim im dziękuję. Modlimy się za nich, niesiemy im w naszych sercach tą radość do Matki Bożej, wszystkie ich troski i wszystkie ich problemy. I tutaj dziękuję jeszcze raz. Dużo serca dla nich, my mamy od nich serce, więc dużo, dużo serca dla nich.
Dziękujemy bardzo, że jesteście z nami. Zapraszamy już jutro, kolejny piąty dzień Przemyskiej Pieszej Pielgrzymki na Jasną Górę. Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym dniu pielgrzymowania.